Pał, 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 pał.
Pał, pał.
Siemanko widzowie, z tej strony Bombert i witam was na moim kolejnym filmie. I dzisiaj znowu jesteśmy w Doorsach. Dobra. Yy, zostawcie suba i lajka na pewno. Mm. I dzisiaj mam nadzieję, że nie będzie tylu lagów. Znowu miałam psyta.
Nie, to ja miałem psyta.
A, fałszywy. Dobra.
Gdzie ja jestem? Aha, tepło mnie na początek.
Heh. Tup.
Czemu ja mam...
Niu.
To jest... Znowu mnie tepło.
Zapomniałam, że jest coś takiego jak szuflady. Czy te szuflady? Mhm. Ale mam lagi.
Ja też.
Nie, znowu.
Czemu te szuflady? Co jest?
Co ty?
Pokój mi zamkło.
Co?
Znowu mnie. Czy to mi robi tak na złość? To moje hasło. Co jest?
Dobra. Pieniądze. Ale mam lagi, boję się, że w którymś momencie będzie oko i po mnie. Albo raż.
Czekaj!
Czemu?
A zresztą nieważne.
O, dźwignia. Oj. Nic nie zrobię.
Mam zapalarę.
Po co?
No zdobyłem.
Skąd? Ty sobie przegrzebywałeś szuflady, kiedy ja tam byłem.
Nie. Tepała mnie ciągle na sam początek, więc...
Aha. Teraz dopiero mówisz? Mm. Nie widzę pieniądzów. Czemu światła zgasły?
Co nie zgasło?
Czemu się przyciemniło?
To gdzie idziemy?
Czekaj. Boże. Które to były drzwi? Czekaj. Dwunaste, a tamte?
To chyba te.
Czekaj.
Nie warczą.
Nie, te. Tu słychać deszcz. A, do szafy.
Ginę, ginę.
Jesteś jakiś nienormalny. I zginąłeś. Gdzie?
Weź sobie.
Gdzie?
Weź sobie moją zapalarkę.
Ale...
To ja cię będę obserwować.
Ale nie wiem. O. Dzięki.
Zginąłem, widzisz?
Widziałam twojego trupka.
Nie widziałem szafy ani łóżka. Było tak ciemno.
Czemu?
No było ciemno, no.
Czy ja idę w złą stronę? Tak.
Czy ty się wracałeś?
Tak. Czekaj, czekaj. Proszę.
Czemu on nie, on, on nie przyszedł? Przecież powiedziałeś. Przecież jest otwarte. Eee.
O, obrazek.
Kradziej, kradziej, on kradnie. On kradnie.
Nie kradnę, bo odkładam na miejsce.
Halo, policja. On kradnie.
Ale ja odkładam na miejsce.
Hmm.
Ha!
Fałszywe. Do widzenia, tak, tak. Czy to?
Czy to jest...
Masz tapsy?
Nie biegnę jeszcze.
Czekaj, które są drzwi?
Oczek jeszcze nie było. Pięknych oczek.
Oczek nie było, oczek, oczek, oczek. Oczek nie było. Ba, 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 ba.
Uuu.
Cima. Była.
Lub. Osiemnaste drzwi.
Wow.
Klik.
To wziąłeś. Weź jeszcze więcej. Si- siorpaj te pieniądze, no.
Mm. Mm. Tu są szufladki.
Pyszne szufladki. Tfu, pieniądze.
Wiem, że ty tego nie jesz, tylko ja.
Nie, no właśnie, zapomniałam, że oglądam.
Mm. Mm. Mi to jak najbardziej odpowiada.
A mimo, że nie.
Szafeczka. Globus! Klik, klik, klik.
Nie mam zamiaru już zjadać internetu. <laughs>
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Czekaj, to ja ci zjadam internet, nieważne. Tego...
E, to chyba nie te drzwi.
Widziałeś, jaki on był słodki?
Widziałem. I nie był słodki.
No, krwiożerczy, ale słodki. <laughs>
Teraz nie wiem, czy miga, czy nie, bo mi się zawiesiło.
No to wchodź do szafy. Nieważne, nie musisz wchodzić, no tak.
Tak.
A co jak to oczko? Zabawne.
Bezpieczne miejsce.
Ja tą odznakę już dawno dostałem.
Lub. A, nieważne.
Mrugało!
Wydawało się.
Mrugało! Fałszywy jest.
Widać.
Świetlisty pokój. Wow.
A, tu.
Świetlisty pokój. Ty wciągasz majątek.
Bym go ominęła, tego pieniążka.
Ale ty kradniesz.
Plasterek. Boże, gubię się. <gasps> Pokoik.
Ale ty kradniesz.
<gasps>
Szkoda, że jeszcze nie było konika.
O, kluczyk. Kluczyk. Właśnie, miał być konik. Dwudzieste piąte drzwi.
Sik.
Oczko. Nie lubię.
Kucnij sobie.
<gasps> Magiczne. Idę do oczka. Idę do oczka. Mm. O.
Ty magiczne. <gasps> Plasterek.
Nie, nie popatrzę na ciebie. Po pierwsze powiedz mi, gdzie są drzwi. O.
Wygaś sobie.
Lub, lub.
Boże, co to za dźwięki?
Nie martw się, tylko fałszywe drzwi.
Od tamtej strony.
No, nie widzisz? One są zamknięte. Tam nawet znaczka nie ma.
No. Tum, tum, tum. O!
Plasterek! La, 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 la.
Pieniądze.
Wciągamy.
Hmm. Tu jeszcze szufladki.
Wciągamy pieniądze. E, chcesz, żeby szafa cię zjadła, czy nie?
Szafa ma mnie zjeść. Plup. Coś jakby chyba migało. Hmm.
Zobacz, czy na pewno.
dwadzieścia osiem. Czyli tu będzie dwadzieścia dziewięć. To chyba... Mhm.
Nie rygało.
A!
Leci? Jakoś nie leci. Wow.
Chyba leciał. A tak chyba mi się tylko wydawało.
Nie no, nie leciał.
Nie, nie leciał. Magiczny pokoik. O.
Zawsze tam coś jest i to wcale nie tak.
Nie zawsze.
No nie. Masz już jedną.
Ale doładowałam się zapalary. Czy ja ominąłem? Nie. Wszystko wciągnąłem. O kurde. Lagi.
Lag, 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 lag. Oczko! I zaraz tik, którego
Ale chyba nie teraz.
Bombercik, krocik może nie przejść.
Nie umiem wciągnąć pieniądzów! O.
Wciągnął pieniądze. Wow, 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 wow.
Hmm. Umiem grać na szufladach. Kto by się spodziewał?
Już to wcale nie tak, że zaraz sik. I chyba na tym kończymy? Czekaj, czy teraz miał być sik, czy o co chodzi?
Zapalniczka. Fu. Oj.
No nie. Weź to po drodze.
A ja mam klikać. O kurde.
C.
E, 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 o.
Tapsy weź.
Co to miało być? Oszustwo znowu.
Yy, to chyba na tym kończymy.
Wielka blokada. Kurde. E,
To na tym kończymy.
e, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie suba i lajka. A ja się z wami żegnam. Pa!
Pa!